Witajcie, szukacie czegoś w internecie? Szukacie broni. Szukacie broni średniowiecza, szukacie broni nowożytności. Ja dziś Wam pokażę, jakie bronie warto byłoby kupić. Taki miecz. Wkładamy sobie z lewej strony, jak jesteśmy praworęczni. Tutaj wyjmujemy i walczymy. Tak, to jest mały miecz. No, on kosztował tak około 28 zł. Taki mieczyk. Tylko że ja go kupowałem w takim zamku Czersku i tam pewnie było taniej albo nie wiem. Tutaj mamy też miecz, tylko że dłuższy. Widzimy, jaki taki złoty. Niestety, ale on nie będzie taki. Jak go będziemy długo używać, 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 to on się zużyje, zrobi się czarny i już nie będzie taki fajny. Tak. Mam tutaj jeszcze zbroję i hełm. Możemy sobie spróbować. I jestem dalej takim człowiekiem, jak byłem wcześniej, tylko troszkę jestem troszkę taki oblatany. Zbroja już nie jest taka twarda, chociaż też bardzo dobrze broni przed walnięciem. Problem jest z tym, że z tyłu nie ma jej. No, trudno. Od tyłu chyba żaden dżentelmen nie będzie atakował. Tak. A co robi rycerz? Jaki ma strój, gdy nie idzie na wojnę? Po pierwsze, ma zawsze przy sobie broń, a mianowicie sztylet. Polecam. Taki sztylet z Czerska. No, nie pamiętam, ile on kosztował, ale na pewno mniej niż 30 zł. I rycerz sobie go wkłada tak z zapasu. A gdy jedziecie gdzieś na jakąś, nie wiem, wystawę albo do Czerska, wszystko jedno, gdzie chcecie się przebrać za rycerza, ale nie chcecie nosić zbroi, to zdejmujecie hełm i zdejmujecie zbroję i idziecie tak, w ten sposób.
Jestem w takim stroju. Jest wygodny. Tylko że nożem dużo nie zdziała taki rycerz. Trudno się nim obronić. Jak ktoś ma miecz długi, to spróbuj się palnie w taki nóż i on trudno jest oprzeć się. Dlatego rycerze też często noszą miecze. Właśnie takie miecze. Są... On jest krótki. Nie wiem. Miarę. Sięga mi dotąd. O. No, tyle od pasa. I taki miecz jest wygodny, lekki, jednoręczny i lepiej nosić taki miecz przy sobie. Teraz jakie tarcze? Tarcze otóż takie. Bardzo wygodna tarcza. Nie jest za wielka, ale lepsza taka niż żadna, bo twarda, porządna, nie rozwali się. Jeszcze mało tarcz u nas się rozwaliło, a jeśli się rozwalała, to po bardzo długim czasie. Są różnych kolorów. Mam tutaj pomarańczową, czerwoną. Radzę coś takiego też kupić. W ten sposób pokazałem Wam bronie, które ja bym kupił na Waszym miejscu. Jeśli chcecie coś takiego kupić, musicie po prostu spojrzeć, ile to kosztuje, pozbierać, poszukać. Radziłbym najpierw kupić sobie miecz. Najpierw mały miecz. Miecz i taką płachtę, o, taką i pas. Potem hełm, zbroję, potem nóż i potem dalej, dalej tarczę. Jeszcze bym radził kupić kolczugę, bo to też bardzo fajnie wygląda. Taka kolczuga. Dzięki, pa.